Mówi się, że przystanek Woodstock w Kostrzynie nad Odrą jest największym i najlepiej zorganizowanym festiwalem w Europie. Przygotowania do niego trwały od kilku miesięcy. Z roku na rok liczba uczestników imprezy staje się coraz większa, podobnie jak obszar, na którym się odbywa. Niektórzy usilnie starają się wyróżnić w tłumie. Materiał Anny Batury.
Taki skąpy ubiór albo takie zachowanie nikogo na Woodstocku nie dziwią. Tylko ci, którzy przyjadą do tego ogromnego festiwalowego miasteczka po raz pierwszy, mogą być pod wrażeniem, negatywnym lub pozytywnym. Zazwyczaj jednak Woodstockowicze to naród szczęśliwy i uśmiechnięty.
Warto przyjechać na tą imprezę?
Na pewno, co roku. Nie ma lepszej.
Dlaczego?
Klimat.
Jedziemy na Woodstock co roku!
No widzi pani.
No wystarczy spojrzeć na tych wszystkich wspaniałych ludzi wokoło. Na to, na to całe zaplecze muzyczne. No jest ekstra, po prostu świetnie, to ma nie, niepowtarzalny klimat.
Dlaczego warto przyjechać? Ponieważ jest niesamowity klimat i niesamowici ludzie.
Jeżeli ktoś no, jest jednak nie jest jakąś, jakąś taką osobą, która jest delikatna, no to warto jechać na ten, na, tutaj, żeby spotkać tych w ogóle ludzi. Tu jest naprawdę klimat, jest naprawdę świetny.
Niektórzy imprezę rozpoczęli już w podróży i jak widać bardzo szybko chcieli odespać pociągową noc na woodstockowym polu.
Jechaliśmy dwanaście godzin z Katowic. Chcemy już iść, możemy?
I gdy już dotarli na to pole, od razu znaleźli się pod czujnym okiem tak zwanych służb.
Cały czas ten teren monitorujemy bardzo nowoczesnym sprzętem. Najnowocześniejszy sprzęt, jaki jest w ogóle używany, G P S-owy do monitorowania całej przestrzeni przystanku Woodstock, powoduje, że w ciągu no, sekundy wiemy, jeżeli się coś wydarzy, gdzie mamy te siły nasze wysyłać, e, gdzie dana sytuacja się wydarzyła, bo mamy ogromne monitory.
Tegoroczny przystanek Woodstock jest wyjątkowy. Obszar, na którym bawi się młodzież, jest o wiele większy.
Czyli trzeba większą przestrzeń zabezpieczyć, jeżeli chodzi o sferę bezpieczeństwa.
I tu bezpośrednia prośba od samego Jurka Owsiaka.
Poddajcie się tej atmosferze, która tutaj panuje, poddajcie się tym naszym zasadom, które wprowadziliśmy, a zapewniamy Wam, że przeżyjecie wspaniały przystanek Woodstock i na koniec przeżyjcie go bardzo trzeźwo. Tu się sprzedaje piwo, bez dowodu osobistego nie kupicie tego piwa, chociażbyście mieli metrową brodę, ale takie są zasady, ale mimo wszystko też Wam mówię, przeżyjcie go trzeźwo. To się nie zdarzy, że do Was przyjadą takie, takie zespoły, takie sławy, tyle się wydarzy u Was, a u nas się to wydarzy, więc zapamiętajcie każdą chwilę, czujcie się bezpiecznie i róbcie wszystko, żeby, abyśmy też my czuli się z Wami bezpiecznie. Dziękuję, że chcieliście do nas wpaść.
A w poniedziałek wszyscy umyci, trzeźwi i wyspani wrócą do pracy, bo przecież...
Terma i masz fight.